Dzisiaj mamy dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Oj, było ciężko dzisiaj skuć lód. Hmm. No niestety nie dało się głębiej. Dużo jest lodu koło mnie. Dziś chciałbym powiedzieć o stresie, lęku i takim może nie powiązanym wydawałoby się tematem, ale komunizmie, globalnym komunizmie, taki dwa zero komunizm, jaki mamy na dzień dzisiejszy w świecie. Tenże komunizm nie wymyślili Rosjanie. To wszystko miało miejsce, cały plan wspierania ludzi, którzy doprowadzili do rewolucji październikowej w Rosji i następstwie powstania komunizmu w Rosji. To było wszystko elity. Elity na Zachodzie. Cały ten projekt komunizmu w Rosji, całego bloku wschodniego był eksperymentem. Eksperymentem ludobójstwa, wywołania posłuszeństwa w podbitych narodach. I teraz jak to się ma do strachu, do lęku? Jeżeli weźmiemy go na, na bazie naszych osobistych doświadczeń, strach nie jest logiczny. Poddawanie się strachu, konsekwencji lękowi, obawom do niczego nie prowadzi. Dobrego oczywiście. Bo do złego prowadzi jak najbardziej. Prowadzi do posłuszeństwa totalitaryzmie, prowadzi do niszczenia osobowości, zniszczenia własnego jestestwa. I teraz chciałbym powiedzieć, że ten strach można w łatwy sposób przezwyciężyć w swoim życiu. Można choćby zdobywając wiedzę, taką podstawową, psychologiczną. Wszystkim polecam książkę pana Andrzeja Łobaczewskiego, świętej pamięci już, Ponerologia polityczna. On opisuje w niesamowity sposób historię tejże właśnie nauki zła w polityce. Sam też wychował się, wychował się w tych czasach, musiał po wojnie uciekać z Polski, tułał się na migracji. Ale co jest ważniejsze w tej książce, w Ponerologii politycznej Andrzeja Łobaczewskiego, zawarł praktycznie w kilku zdaniach kwintesencję, sposób działania ustroju komunistycznego.
Po prostu trzeba przeczytać tę książkę. Po jednym, dwóch rozdziale pojawiają się te właśnie spostrzeżenia i cała ta wiedza, których w wcześniejszych rozdziałach człowiek jest w stanie przyswoić, pobieżnie nawet, daje mu takiego wow, rzeczywiście, to tak ma miejsce. Komunizm jest niczym innym wielką bronią psychologiczną w stosunku do człowieka, jego wolności wyboru, osobistych decyzji. Został zaplanowany. Jeżeli Rosja Radziecka, Związek Radziecki upadł w początku lat dziewięćdziesiątych, zaraz powstała Unia Europejska z komisarzami, dekretami, dyrektywami. I to było przełożenie doświadczeń tych ze wschodniego bloku na zachodni blok. A dzisiaj? Dzisiaj po, powiedzmy, akcji terrorystycznej początku dwudziestego wieku, po wiadomo jakiej sytuacji teraz, jesteśmy wprowadzani i już jesteśmy w tym komunizmie. To jest niezaprzeczalne. Decyzje, jakie podejmują rządy globalnie, w skali globalnej, są irracjonalne. Wbrew temu, co widzimy, co możemy doznać, co możemy po prostu poczuć, czuć, być przekonanym na sto procent. System robi swoje, wmawia nam, że coś tam istnieje, że musimy się tak, a nie inaczej zachować. No przede wszystkim odbiera nam wolność wyboru. To, co możemy mieć swego, tracimy to. I tutaj powstaje pytanie, co zrobić? Walczyć? Nie ma sensu. Chrystus mówi wprost, miłujcie swoich nieprzyjaciół. Po to właśnie, żebyśmy nie walczyli, bo nie ma sensu. To nie chodzi o to, żeby swoim wrogom, nieprzyjaciołom dać broni, żeby nas zabili zaraz. Nie. Po prostu chodzi o to, żeby mieć wewnętrzne przekonanie i siłę i bierny opór wobec tego, co się dzieje. Jeżeli oni nie zdobędą nas tutaj, nie, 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 nie stworzą w nas lęku, strachu, to nie wygrają. Ta elita finansowa, te, te osiem tysięcy, które rządzą światem, około osiem tysięcy, oni nas eksploatują. Wszystko ku temu idzie. Stąd też polecam wam, polecam wam różne metody, wszystkie naraz nawet. Typu medytacje, typu dźwięki, wibracje, gongi tybetańskie.
Doświadczenia swego wiem, że fizyki kwantowej wszystko na świecie rezonuje. Jeżeli słuchamy muzyki takiej dla ciała i duszy, słuchamy różnych tych dźwięków, one nas autentycznie uspokajają. A już takim najwyższym stopniem, najwyższym stopniem jest Bóg. Bóg, który mówi wprost przez usta Chrystusa: nie bójcie się tych, którzy mogą ciało zabić, ale duszę mogą zatracić. A jeżeli mamy, jesteśmy tacy wewnętrzni, uduchowieni, przekonani o istnieniu Boga i decydowaliśmy się, aby iść tą drogą przykazań Bożych, to Bóg mówi dalej. Żadna trucizna, jad, węży nic wam nie zrobią. To mówi wielokrotnie, że jesteście moją chwałą, wy wszyscy, którzy w tych trudnych czasach wspominacie, wspominacie, mówicie o Bogu. I tego wam życzę, żebyście mieli odwagę, spokój wewnętrzny. Spokojem możemy wszystko zrobić. Choćby się waliło, choćby bomby spadały, choćby cokolwiek. Najgorszych opresji, najgorszych sytuacji zawsze wyjdziemy. Na koniec jeszcze. Z Bogiem, bracia.